Diana and Roma. Family.
Cześć!
Cześć! <laughs> Super!
<gasps> Dziękuję. Witamy wszystkich.
Fajne!
Chodź, chodź.
Tak!
Idziemy!
Wow!
Hej tam! Cześć! Co to jest? Lizaki powstały tysiąc lat temu. Nie wiedziałem. Wow! <gasps> Jak pięknie!
<laughs>
<gasps>
Cześć!
Hej!
Mmm, to jest lizak. O!
Chodźmy!
Hmm. Czerwony. To.
Okej.
Truskawka. Dziękuję.
Nie, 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 nie.
Oliver, smakuje ci?
Tak.
Mm.
Interesujące. Co następnie?
Wow!
Wow!
<laughs>
Jakie są twoje ulubione słodycze?
Czekolada.
Okej.
Oliver. Fajne!
Fajne! Świetna robota!
<laughs> Yay!
Jej!
Uh-oh. <laughs>
To jest łatwe.
Tak!
Wow, fantastycznie!
<laughs>
Gotowe!
<laughs>
<laughs> Wow! Chcesz się pobawić?
Tak! <laughs>
Hiya!
Bajka!
Yay!
Jej!
Yay!
Ha! Ha! Roma! Ha! Roma! Ha!
Yay!
Ho!
Yay!
Oliver!
Aww.
Chodźmy!
Wow!
Banan, tak.
Yay!
Tak!
Yay!
Woohoo!
Witamy!
Hmm. Chodźcie!
Okej! Wow!
Interesujące! Dziękuję.
Hej, spójrz na to!
Uh-oh! Sprawdźmy.
Aha.
Hmm?
Wow!
Hmm.
Niam, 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 niam. Mm, niam, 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 niam.
Pyszne. Czas na Jedzenie! Ale fajne! Mmm.
O, dziękuję. Nie ma za co. Mmm, ale pyszne. Podoba mi się.
Mmm. Pyszne, pyszne!
Wow.
Mmm, niam, niam.
O, co to jest?
Hmm.
Fajne.
Wow!
Hej, Tom!
Jej! Fajne! Peekaboo.
No dalej, Oliver.
Okej, mama. O.
Następny krok. Wygląda tak fajnie. Zaczynamy.
Aha. O, nie, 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 nie. Haja! Haja, haja, haja! Haja! Jej!
Mmm.
Nie, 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 nie. O!
O nie!
Patrz! Hmm.
Wow!
Jej!
Wow! Dużo lepiej. Woohoo!
Tak! Cześć! To! Pieniądze! Wow! Mmm. Tak!
Bardzo ładnie.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Um, ha? Hmm?
Wow!
<laughs>
Da da dam! Uh-oh.
Czas na zabawę!
Cześć! Wow!
No dalej, dalej, Oliver!
Okej. <laughs> Wee! Jej! Mm, mniam, mniam. Pomocy! Smacznego! Wow! Ale pyszne!
Ech, ech, to jest pikantne!
Upsi! Pa, pa! Wow! Jej! Super! <laughs> Chodźmy!
Trzeba znaleźć cukierki.
Chodźmy!
Cześć!
Yay! Peekaboo! Da da dum!
Oliver!
Yay!
Niespodzianka!
Wow!
Chodźmy!
Yay!
Aww.
Wee!
Mm. Mm. Pa, pa!
Pa, pa!
Cześć!
Jak pięknie!
Wow!
Czas na zabawę!
Tak! Cześć!
U, u. Krowa, chodź! Owca! <laughs> Kura!
Fajne!
Wow! Chodźmy!
Mm.
Ciastko! Mango!
Mniam, mniam, mniam!
Banan! Super! <laughs> Cześć! Jeden, dwa, trzy, Cztery.
Okej.
To! Proszę bardzo.
Dziękuję. Pa, pa! Wow!
Pobawmy się! Tak! Chodźcie! <laughs> Dalej, dalej, dalej!
Uh-oh.
A? Cześć! Juhu!
Hej!
Fajne! <laughs> Ale zabawa!
Tak!
Chodźmy! Witajcie na myjni samochodowej.
O nie!
Czas na mycie.
Okej. Wow!
Patrz! Gotowe! Wow!
Ogień!
Chodźmy! <laughs> Zgadza się!
Hurra! Hej!
Woohoo!
Cześć!
Ruszajmy! Cześć! Cześć! Woohoo!
Jej!
Ha, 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 ha!
La la la. Uh-oh.
Chodź, chodź. Tak.
Woohoo! Tak!
Jej!
Uh-oh.
To jest plac budowy.
Hiya!
Chodź, chodź, Oliver. Skończone!
Yay! Yay!
Świetna robota. O? Fajne! Wow!
Chodźcie! Yay! Uh-oh.
To jest park śnieżny.
Super! Wow! Hiya!
<laughs>
Tak, juhu!
Ale zabawa!
Yay!
Pograjmy w piłkę.
Cześć!
Cześć! Wow!
O.
Yay!
Jej!
Witajcie!
Wow, co to jest? Hmm. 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 Podoba mi się.
Chodź, chodź! Wow!
<laughs> Hmm, mam pomysł.
To! La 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 la. Gotowe!
Dziękuję, kochanie. Jak piękne.
Wow!
Fajne!
<laughs> Jej! Jej! P I N G O! Cześć, cześć, cześć!
Hej, Tom!
Jej!
Woohoo!